Tymczasem Ukraina wymykała się spod rosyjskiej kontroli, więc zaczęto mówić, że nasza ukraińska siostra sprzedała się Zachodowi niczym dziwka. Lub do władzy doszli nacjonaliści, wyrzekają się wszystkiego, co rosyjskie. W ukraińskich sklepach mówią po ukraińsku. No i oczywiście, że Ukraina kradnie gaz i ogólnie żyje wyłącznie z transportu naszego gazu na zachód. Obwiniano Ukrainę, no i cały świat, za brak dozgonnej wdzięczności za wyzwolenie spod okupacji niemieckiej i ogólnie za bliżej nieokreślone dobrodziejstwa radzieckiej jeszcze Rosji. Wiadomości zmieniły swój wcześniejszy kształt. Nie były to już fakty odnośnie wydarzeń, lecz jakieś fragmenty, wycinki z wydarzeń i wypowiedzi, które były ułożone w sposób odpowiadający władzy. Nieważnym się stało, kim jest ta osoba, co powiedziała. Mógł to być w ogóle jakiś mały przedsiębiorca ze wschodnich Niemiec, ale Niemiec. A więc jeśli on powiedział coś, co możemy wykorzystać, wykorzystajmy to. Więc wiadomość brzmiała tak. W Niemczech wspierają wyzwolenie Abchazji i Osetii spod buta Gruzji. Albo nawet niemieckie gazety donoszą, wspieramy Putina. Kto by to czytał cały artykuł? Kto by to sprawdzał, kim jest Klaus Iwanowski i czy on w ogóle istnieje? Nawet o negatywnych wydarzeniach pisano pozytywnie. Na przykład po co pisać, że rubel słabnie, jeśli można powiedzieć, że to dolar drożeje? Po co pisać, że dużo firm farmaceutycznych przenoszą produkcję z Rosji do innych krajów, jeśli można to ująć inaczej, że szereg zagranicznych koncernów farmaceutycznych potwierdza, że planują i dalej produkować leki w Rosji. O tym, że sporo młodych specjalistów powiązanych z I T wyjeżdża pracować za granicę, mogli napisać: uważają, że Rosja tonie i jak szczury uciekają same, narzucając się do morza. Albo niezdecydowana młodzież stadami biegnie za granicę. Z artykułów nadal można było zrozumieć, że I T specjaliści uciekają z Rosji, ale to akurat było już pomijane, zostawały tylko te słowa stady, szczury, niezdecydowane. Wszystko wróciło do formułki rodem ze Związku Radzieckiego. Dzisiaj zachodni tańczysz jazz, a jutro ojczyzny im sprzedasz. Osoby nawet ewentualnie nielojalne wobec władzy i jej decyzji zaczęto określać ci, co potem włączą do piątej kolumny zdrajców. Naród zgadzał się z taką retoryką, bo faktycznie osoby myślące były dla niego czymś obcym, czego trzeba się pozbyć, niczym drzazgi.
Określenie liberal, które w Rosji i tak w, w sumie w historii Rosji było raczej wyzwiskiem, media przekręcały na liberast, połączywszy słowo liberal i pederast, mężczyzna, homoseksualista. Teraz każdego, kto ceni wolność słowa, wolność osobistą, każdego, kto podziela tak zwane europejskie wartości, można było pogardliwie nazywać liberastem. W sumie wszystkie europejskie wartości rosyjska propaganda sprowadziła do tego, że Europa uwielbia paradę L G B T. O Europie, no z wyjątkiem Niemiec, mówiono lekceważąco, jakby Europa ma o sobie zbyt wysokie mniemanie, a nie ma nic, w szczególności węgla i ropy, a i względem cywilizacyjnym też było niczego warta. Propaganda przedstawiała świat tak, że jest piękna, dobra we wszystkich sensach tego słowa Rosja. Jest zła Ameryka, która tak naprawdę ledwo zipie. Jest zazdrosny Zachód, który szczeka na wielką Rosję niczym mały piesek na rower. W dwa tysiące trzynastym roku a, wprowadzony został kolejny artykuł. Teraz można było być ukaranym za propagandę homoseksualizmu wśród nieletnich. Znowuż to było zrobione dla dobra obywateli. I to w kraju, gdzie dziesięć lat wcześniej za rządów Putina Eurowizję wygrał zespół Tatu, korzystający z tego obrazu homoseksualnej pary nieletnich dziewczynek. Kolejny artykuł, w którym w ogóle nie jasno, o co chodzi. Niby homoseksualizm nie jest zakazany, ale wszelkie przejawy publiczne są niedopuszczalne. No przecież dzieci mogą zobaczyć. W tym samym czasie w telewizji lecą teledyski rosyjskich homoseksualnych artystów. Cały kraj żartuje z Bilana, Kirkorowa, Baskowa. Ale L G B T parady są zakazane. Po pierwsze, Rosja, jak i Związek Radziecki, jest bardzo homofobicznym krajem, a, a po drugie, osoby, co dzisiaj śmiało mówią o swojej inności, są niebezpieczne, bo jutro tak samo mogą wyjść na protest przeciwko władzy. Naród odbierał to jako pozytywną zmianę, przecież dbają o nasze dzieci, a tych innych to my nie chcemy, niech jadą do tej swojej zgniłej Europy. Media umarły i rozkładały się. Krzykliwe i nacechowane nagłówki, a za nimi artykuły, które niczego nie potwierdzają. Ciągłe przytaczanie opinii ekspertów, nie wiadomo kim oni są. Politycy i propagandziści, którzy nagle jakby stali się specjalistami we wszystkich dziedzinach. Coraz więcej pojawiało się politycznych programów telewizyjnych przerażająco niskiej jakości, gdzie argumentem dowodzącym błędność czyichś poglądów politycznych mógł być na przykład gust muzyczny przeciwnika.
Protesty w jedenastym, dwunastym, trzynastym roku, w tym dość duży na Placu Bolotnym, nie dały nic. Chociaż nazwać protest, w którym bierze kilka procent od mieszkańca całego miasta, ogromnego miasta, stolicy, dużym, no można tylko umownie. Protest nic nie dał, nie tylko dlatego, że było mało uczestników, ale i dlatego, że wśród protestujących nie było jednomyślności. Połączyły się grupy o bardzo zróżnicowanych poglądach. Celów protestu było za dużo i niektóre, no jak na przykład odsunięcie Putina od władzy, no były na wyrost, jak dla tak małej liczby protestujących. A większość innych celów było odwrotnie, zbyt demokratyczna dla totalitarnej wówczas Rosji. Unieważnienie wyborów na to władza by nie poszła, a nawet gdyby w jakiś sposób to się udało, zrobiliby nowe wybory, znowu z takim wynikiem, jakiego potrzebuje władza. Więc jednym zauważalnym skutkiem protestów było pojawienie się ustawy o protestach i zaostrzenie kary za łamanie zasad organizowania protestów. Tak minimalna grzywna dla osób fizycznych wyniosła od dwudziestu do trzystu tysięcy rubli, a dla osoby prawnej do miliona rubli. Na mocy ustawy rząd uzyskał prawo do odmowy zorganizowania wieców, jeśli organizator planowanego wiecu wcześniej popełnił wykroczenie administracyjne w trakcie zorganizowania imprezy publicznej. Tym samym znaczna część działaczy opozycji została pozbawiona możliwości zapowiadania imprez masowych. A więc de facto spotkania i manifestacje przeciwko władzy zostały zakazane. Oficjalnie nadal możliwe, trzeba było uzyskać pozwolenie od władzy na to, żeby wyjść i krytykować. No, takie pozwolenie oczywiście władza prawdziwej opozycji nie dawała. Już wtedy, odnosząc się do protestów, rzecznik prasowy prezydenta Rosji Pieskow nazwał żądanie protestujących głupstwem. A kiedy jeden z tłumiących protestów policjantów został ranny, Pieskow powiedział, że za takie coś trzeba rozsmarować wątroby protestujących po asfalcie. Znacznej większości Rosjan to odpowiadało. No bo po co oni protestują? Przeciwko czemu? Wojna się skończyła i jest co jeść. Zachód sfinansował rewolucję na Ukrainie. Ukraina zmieniła władzę i co? Tyle osób zginęło. I co? Ukraina jest zadowolona? Nie chcemy tych Majdanów. A Putin to prawdziwy chłop. Gdyby nie on, to co by z nami było? Dawno by pożarło nas to NATO, a po rosyjskich ulicach spacerowałyby sobie geje i lesbijki. Czy tego chcemy?